Hej, z tej strony Oskar. Znowu to będzie mój drugi odcinek na tym kanale i znowu sobie zagramy w Titles. Hop, pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę i subika i będzie następny odcinek z tej gry. No to może teraz sobie zaczniemy. No to tak jak wcześniej, bo wcześniej jak kończyłem filmik, to mieliśmy Despacito, więc <clears throat> dogramy te Despacito. I też chyba będą raczej 5 minut. I pamiętajcie o lajku i subskrypcji. Będzie fajnie, jak go zostawicie. To wtedy będę zmotywowany, żeby robić więcej odcinków z tej gry. Albo po prostu na kanał. To wtedy naprawdę się ucieszę. Nie chciałbym chociaż dobić 20 subków. Może będzie specjal. Zobaczę. O kurde. Coś mi się nie udało. Dobra. Teraz może znowu to wybieranie z liczbą. I wtedy będzie idealnie. Dobra. Wyłączamy to. Dajemy na domek. I dajemy sobie teraz może o Tymek Radość. Może będzie taki. Moja sama gra. Dobra. Jak lubicie tę piosenkę, to zostawiacie łapkę w górę, a jak nie, to napiszcie w komentarzu tak w ogóle. No, dobra, jeszcze raz z tej samej piosenki, bo teraz to naprawdę słabo zagrałem. O, Fortnite mi się pokazał. Fajny. Może będzie fajny ten. Dobra. Nie, nie, nie słuchajcie tego, co jest w tle. Bo tak randomowo nagrywam dzisiaj odcinek. Znowu zagram ten typek, bo teraz mi A poczekajcie, muszę coś sobie. No właśnie, Touch Sensitive, dam sobie 4. Bo mi coś słabo zadziałało. No właśnie, więc za powolne to. Teraz mam idealne. No dobra. No to pamiętajcie, żeby zostawić łapki. Dobra. Teraz będzie dobrze, bo teraz jest szybciutko. Ja bardzo lubię, to jest w sumie moja ulubiona piosenka. Więc Więc dlatego teraz puściłem. O, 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 o. To jest bardzo szybka piosenka na to. O kur, dobra. Ja chyba mogę zrobić teraz ten krótki odcinek i będzie 3-minutowy. No i chyba już może skończę ten odcinek. Albo dobra. Ostatnia gierka i będę kończył ten odcinek. Ostatnia. Teraz może wybieranie tak jak wcześniej te Despacito. To też tak wybierałem. Dobra, tak. Teraz tak. Teraz trzeba dać po prostu popular. Nie wiem, może trudę. Nie wiem, co to jest, ale tak po prostu wybrałem. Jakaś dziwna piosenka, której nie znam. Jak wy ją znacie, to napiszcie w komentarzu, bo ja jej nie znam. To kompletnie. Aha. Śmieszna trochę ta piosenka. A nie! Jednak ja ją znam, to jest ta. Nie, bo ja refrenu nie znam. A to znam jednak. Myślałem, że to jakaś nie wiadomo skąd. No nie, znam tą akurat piosenkę. Nawet mi sobie dobrze radzę, bo mam już 100. O kurde. Serio, serio. Dobra. Ja będę kończył ten odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję. I widzimy się do następnego. Cześć!